Szóste Forum Rolników i Agrobiznesu, Świnie. Ze mną Olga Wendrowicz, Instytut Zdrowia i Hodowli Trzody Chlewnej. Cześć.
Cześć.
Olga nie tylko jest zootechnikiem, ale również specjalistą do spraw żywienia świń. Dzisiaj temat poruszany przez Ciebie to locha prośna, która w tym, w jaki sposób jest żywiona, jest nieco zaniedbywana przez producentów. Może jest to okres trochę zapomniany, zaniedbywany. Jakie najczęstsze błędy w paszy L P i, jakie najczę- i dlaczego one powstają?
Nieco, bardzo, bardzo zaniedbywany, bo rzeczywiście głównie hodowcy, jak i żywieniowcy skupiają, skupiają się na L K, czyli tak dla loch karmiących. Te lochy prośne są zawsze zostawione trochę na bok. Nie wiem, może to z naszej mentalności wynika, że czego jej się nie dało, to ona sobie z tym poradziła, ale genetyka i postęp poszły bardzo do przodu. I jeśli mamy maciorę w cyklu, dwie trzecie swojego życia jest na L P.
Czyli bardzo długo. A nam wydaje się, że jeżeli jest to pasza, która jest o niższych parametrach, to można do niej wrzucić cokolwiek.
No tak nie jest, bo dawanie surowców, że tak powiem, odpadowych na gospodarstwie czy na fermie do lochy prośnej będzie skutkowało obniżeniem tych wyników produkcyjnych, czy chociażby ilością urodzonych prosiąt, jakością tych prosiąt, ich wagą, ale również jak gdyby przygotowaniem tej maciory do laktacji, bo to też jest ważne i ta, tą końcówkę swojej ciąży ona mimo wszystko jest na tej L P, bo nie na wszystkich gospodarstwach czy fermach one są wcześniej wprowadzane na lochę karmiącą. Czyli chociażby produkcja siary.
I kondycja samej lochy.
Dokładnie.
Drodzy Państwo, więcej szczegółów w najnowszych wydaniach Top Agrar Polska, a Oldze bardzo dziękujemy.
Dziękuję ślicznie.